O, już po pracy. Ale jestem śpiący. Dobra, wszystko w porządeczku, moje dynie są. Ej, w sumie muszę usunąć już te dynie, bo już dawno po Halloween. Ej, właśnie, zapomniałem wam nagrać ten drugi odcinek tutaj tego YouTube, jak to było? Jacuzzi YouTube, coś takiego. Łóżeczko już mam zaścielone. Muszę później jeszcze maile poczytać na mailu. Nikola pewno już śpi. Ej! Ty mała, czemu ty nie śpisz?
Hejka, tato.
Czemu ty nie śpisz jeszcze?
No bo ja nie jestem śpiąca, wiesz?
No jak nie jesteś śpiąca? Przecież jest która godzina, a ty na rano na którą jutro do szkoły idziesz? Na 8?
Nie, na 9.
No aha, na 8:50. No dobra, to już kończ powoli, to idę ci kolację uszykować, ty kończ to granie. A zrobiłaś lekcję, że ty sobie grasz?
Tak, oczywiście, tato. Tutaj włożyłem.
No, a mam sprawdzić?
Tak, możesz.
No, dobra, już niech będzie. Niech tylko się dowiem, na wywiadówkę pójdę, to wszystko się dowiem, jakie ocenę dostałaś. Widzę, urządziłaś sobie tu pokój w ogóle.
Dobrze, dobrze.
Ej, a gdzie jest moja siłownia? Przecież ja cię kazałem ci się wprowadzić, ale widzę, że tutaj jest generalny remont.
Ale tak brzydko to było, no bo ta siłownia to brzydka była, no tata. Ja to na strych wszystko wyniosłam.
No ale ja muszę tu pakować. No dobra, no dobra, to zaraz cię będę wołał na kolację.
No, a słuchaj, mam wiadomość, dyrektor mówił u mnie w szkole, nie, tam gdzie chodzę w miasteczku, zawsze, codziennie, no to mówił, że wywiadówka to na razie nie będzie, no bo zachorował, jest odwołana.
No. Nie wiem, później zobaczę może w mobilnym dzienniku albo coś, tylko że ostatnio jakiś tam błąd mieli, od miesiąca praktycznie nie mogę się zalogować.
No, okej.
Nie wiem, czy ja coś...
Tak? Ja nie wiem, co się stało.
Nie wiem, czy ja coś hasło zapomniałem, czy ktoś zmienił hasło i w ogóle zmieniłaś mi ten pokój, nie wiem.
O, nie wiem.
No ale ładnie, no dobrze.
Ale ładny jest Petera, patrz. Śliczny.
No. Dobra, niech ci będzie, dobra. Zaraz cię będę wołał na kolację, kończ to granie już.
Dobrze. Zjem sobie owocka.
No. A co byś chciała zjeść? Bo nie wiem, co ja tu mam w ogóle dzisiaj do jedzenia dla ciebie.
Ja bym chciała...
Coś do picia na pewno. Jabłuszko jesz?
Tak, ale ja bym... Albo zrób mi jajecznicę. Jajecznicę.
Jajeczniczkę ci zrobić?
Mhm. Tak.
Nie wiem, czy mam jeszcze jajka, wiesz? Ja zaraz zobaczę.
Zobacz.
Mam, dobra, to ci zrobię jajeczniczkę. Lubię sobie gotować w kuchni, przy tym sobie śpiewać. Tra-la-la-la-la. O, ręce do nieba. <laughs> Jest myślał, co?
<laughs> Ja sobie szejka robię.
Shake, shake it. Dobra, elegancko. Możesz sobie już wziąć gotowe.
O, mam szejka. Dobrze, tylko się napiję.
Dobra, bierz sobie już jajeczniczkę.
Dobrze, biorę.
Dobra, bo się zaraz tam spali na tym ogniu.
O, jest, mam.
Dobra, bierz, siadaj i jedz. To słuchaj, wiesz co, jedz sobie kolację, ja się idę umyć i kładziemy się spać.
Okej.
Ja sobie trochę tam jeszcze telewizji pooglądam, może przejrzę maila, a ty kładź się zaraz spać, jak zjesz. La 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 la.
La, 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 la. Nie ma tak się kąpać w rzeczach. W sumie zaoszczędzę na pralce, której nie mam. <laughs> Dobra. Od razu człowiek się lepiej czuje. Uuu, oświeżyłem się. O, Nikola jeszcze jest. Co tam robisz?
A, robię dla ciebie szejka.
O, dzięki.
Bananowego.
Wow, ej.
Lubisz?
No uwielbiam bananowe, naprawdę.
Okej, masz.
No dobra, to dziękuję, ale jak to mi to chcesz dać? No mogłaś mi...
Dobry?
No dobry, dobry, mogłaś mi to zostawić, to bym sobie sam zrobił, wziął.
A, dobra. Ja idę do toalety jeszcze.
No. No to idź do łazienki, ja sobie zrobię szejka i kładź się już Nikola spać, dobrze? Zaraz gasimy światła. Ej, bananowe sobie zrobię. Ej, jak ja bym sobie ochotę narobiłem, sobie zjadł takie naprawdę, wam mówię. Dobra. Miodzio.
Dobranoc, tato.
Miodzio, dobra, ja już też idę. Czekaj, światełka zgasimy. Ty też już gaś światło, dobra?
Dobrze.
Ja już tutaj zresztą ci a nie, to teraz zgaszone masz, dobra.
A, dobranoc.
A to? Ty, bym cię obudził. Dobra, dobranoc, miłych snów. Rano cię budzę.
Dobranoc. Dobrze.
Ty. Dobra, przejrzę tu jeszcze. Co? Chcą, żebym nagrał drugi odcinek i gramy ogląda innych youtuberów? Spoko. Odpiszę, że nie ma problemu, możemy zrobić takie coś. Dobra. Idę spać, dobra. Koniec tego. O je. Ósma. Ósma rano już. Dobra, więc słuchajcie. Idę budzić, może nie będę jeszcze budził. O, wstałaś już? Halo? Cześć.
Hej, tato.
Wstałaś?
Tak.
Ej, to żeś mnie dzisiaj zaskoczyła.
Mhm.
Zazwyczaj cię muszę budzić.
<laughs> Dzisiaj to, wiesz co, byłam wyspana i sobie wcześniej wstałam.
No. Aha, no dobra, to...
Zrobiłam sobie szejka, jak oczywiście.
Dobra, to napij się szejka.
Mhm.
Słuchaj, śniadanie i przekąskę jakąś tam schowałem ci do plecaka.
Tak, okej.
Także masz wszystko. Nie wiem, czy chcesz ten? Będziesz na obiad szła do szkoły?
Na obiad? Tak, mogę iść.
Będziesz jadła? To poczekaj, dam ci dychę.
Mhm. Okej.
Trzymaj dychę tutaj ode mnie.
Dobra, dzięki.
Dobra. No, trzymaj dyszkę i pamiętaj tylko zjedz ten obiad.
Dobrze. To papa. Mua.
No pa, trzymaj się.
A powiedz mi, dobra, bo pani oddała już tę kartkówkę z matematyki, czy nie jeszcze?
Kartkówkę z matematyki? Nie, nie, nie. Powiedziała, że na razie nie odda, bo ma dużo jeszcze do sprawdzenia. Wiesz, co wszystkie klasy pisały i no.
Co? Ostatnio spotkałem Grażynę z twojej klasy i mówiła, że pani oddawała. Dobra, no dobra. Nie.
A to wiesz co, kartkówki oddawała, ale sprawdzianu nie oddała jeszcze.
Aha.
Mhm.
No dobra, leć do szkoły. Na, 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 na. Dobrze, że ja dzisiaj mam wolne od pracy. Także nie wiem, czy sobie nie nagramy drugiego odcinka. Gramy, ogląda YouTube Barany. <laughs> YouTube Barany. <laughs> Gramy, ogląda YouTube Barany. Nie, żartuję, żartuję. Słuchajcie, dobra, to co to jest? Dobra, epika, dobra. Poszła do tej szkoły. No dobrze, dobrze, dobrze. Także słuchajcie, ja sobie idę może troszeczkę pooglądać telewizję i tyle, no. Okej. Nie mów, że leci kotełek, który wszedł na Giewont. Ta bajka to mnie normalnie ten. Przełóż następny kanał. Nie, tańcząca żaba. Czy ktoś widział żabę, żabę? Żaba, żaba. Co za żaba? Ej. Dobra, żaba jest dobra. Tańczący banan, dobra, banan. Nie, idę się przespać trochę. Bo powiem szczerze, że trochę się nie wyspałem. Ale mam wolne, dzisiaj nie idę do pracy, to kto mi tam zabroni? Ła! Kto puka do drzwi? Kto do drzwi? A nie, to jak ja jestem głupeczek. Słuchajcie, to mój telefon. Gdzie ja zostawiłem telefon? A, w kieszeni mam. Halo?
Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Andrzej Body Grabie. Z tej strony.
Dzień dobry, panie.
Ja jestem tutaj dyrektorem szkoły numer 997 w mieście pod Wyrwy Groszem. Proszę pana, dzwonię do pana, ponieważ pana córka.
Tak. Nikola Anczak.
Tak, Nikola Antczak. Wie pan co? No niepokoję się, ponieważ nie ma jej już od 2 tygodni w szkole i pytam, chciałem zapytać, czy coś tam poważnego się stało, czy jakaś choroba, dlaczego nie przychodzi do szkoły?
Ale wie pan co? Jak nie przychodzi do szkoły? No przecież ona jest w tym momencie w szkole.
No, wie pan co, mam złą wiadomość, bo no nie ma jej od 2 tygodni. Koleżanki twierdzą, że jest chora. Nie wiem.
Może gdzieś ucieka, może państwo macie jakieś problemy?
No wie pan co, nie no nie mamy żadnych problemów, wszystko jest okej. O wszystko tutaj dbamy, no jest okej. Wie pan co, dobra, dziękuję za telefon. Ja z córką porozmawiam i obiecuję, że na pewno już jutro córka przyjdzie do szkoły.
Dobrze, dobrze. Proszę, proszę się tym zająć, bo naprawdę 2 tygodnie to już jest sporo czasu, a musi nadrobić zaległości, prawda?
No oczywiście, że tak. Oczywiście. Przepraszamy i no mówię, ja to jakoś usprawiedliwię, ale no muszę z córką porozmawiać.
Dobrze, życzę miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia. Ej, ja muszę usiąść w ogóle, co tu się stało? Co ja się dowiedziałem w ogóle, że Nikola nie chodzi do szkoły? Przecież ja codziennie szykuję śniadania, daję jej pieniądze na obiad w szkole, a do mnie dzwoni dyrektor, że ona od 2 tygodni nie chodzi do szkoły? O co chodzi? Co ona kryje za tajemnicę? Słuchajcie, muszę jakoś podejść do tego. Ale jak? Przyjdzie ze szkoły, będę udawał, że jak gdyby nigdy nic, żaden dyrektor może do mnie nie dzwonił. Co wy na to? Czy od razu jej lepiej powiedzieć, że dzwonił do mnie dyrektor? Piszcie teraz w komentarzach. Poczekam. Także słuchajcie, ja myślę, że dzisiaj zrobimy tak, jak mówiłem i będę udawał, że o niczym nie wiem. A w następnym odcineczku, słuchajcie, będziemy śledzić Nikolę i zobaczymy, gdzie ona się wysmyka. Chyba wróciła. Otwarte! Otwarte!
Hej, tatusiu.
Hejo! Hej, gdzie ty jesteś?
Cześć. Tutaj. Już wyszłam do domu.
A, weszłaś do domu. Gdzie my się minęliśmy w drzwiach? Dobra, poczekaj, zbiorę kwiatełki od razu. Gdzie ty jesteś? Jakoś ty tak dziwnie, jakoś magicznie przeszłaś, ja cię nie widziałem.
Co ty?
Jakbyś była wróżką?
Nie.
<laughs> No super, dobra, jak tam dzisiaj w szkole?
W szkole?
Tak?
Dobrze bardzo. Właśnie.
No, ty z tej matematyki oddali?
Byłam na obie. Słucham?
Z tej matematyki oddali tę kartkówkę?
Nie, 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 jeszcze nie. Ale powiem ci, że dzisiaj obiad był bardzo dobry w szkole.
Aha. A, no to się cieszę. A co było dzisiaj na obiad?
Na obiad? Był kurczak z ziemniakami. Jeszcze były pomidorki do tego.
Kurczak z ziemniakami i pomidorki.
Mhm.
No dobrze, a chcesz mi coś powiedzieć tak poza tym?
Poza tym nie.
Aha, dobra, no to siadaj, pewno jesteś głodna, siadaj, ja coś tam uszykuję do jedzonka.
No, wszystko jak zawsze. Tak. Znaczy jadłam obiad, ale to
Jadłaś? No to dobra, ja cię...
po drugiej lekcji jadłam, więc jestem już trochę zgłodniałam, więc...
Chyba że owoce jakiegoś chcesz się poczęstować, świeże owoce kupiłem.
O, mogę. Mhm.
Poczekaj chwileczkę, dobra, jedz sobie te owoce, ja tylko idę coś tu załatwić.
Dobrze.
Słuchajcie, jak ona mnie kłamie. Jak ona mnie kłamie. W żywe oczy mnie kłamie, ja w to nie wierzę.
I jeszcze powiedziała, że na obiad był jakiś kurczaczek, pomidory. Słuchajcie, mam numer telefonu do jej koleżanki. Jak ona miała? Agata, Agata. Słuchajcie, zadzwonię do Agaty i zapytam, bo ona też chodzi na obiady. Poczekajcie. Cześć Agata, z tej strony tata Nikoli. Słuchaj, dzwonię do ciebie z takim zapytaniem, bo dzisiaj tam mieliście na obiad. Co właśnie tam mieliście, bo zapomniałem? A, zupę jaką? Ogórkową. A, no i właśnie chciałem się zapytać, bo Nikola się coś źle czuje po tych ogórkach. No, no, no. Aha, aha, dobra, ale nie, dobra, to ja tam już ten jakieś tam lekarstwa i dałem, będzie wszystko okej. Dobra, dzięki, nie przeszkadzam. Na razie, cześć. Słuchajcie, jeszcze mnie okłamała. Jeszcze mnie okłamała z obiadem. Ja chyba nie wytrzymam i zaraz pójdę jej to powiedzieć. Ale nie, słuchajcie, ona tak siedzi. I wtedy mi się w ogóle nie przyzna, gdzie ona była. Także słuchajcie, kochani, w następnym odcineczku, jeśli pod tym filmikiem będzie 500 łapek w górę, to wtedy się dowiemy, gdzie ona wychodzi. Chyba że się spotyka z jakimś chłopakiem.
Hej, tato, co robisz?
No, tu gadam ze ścianą, znaczy ten, maluję ścianę. Maluję ścianę, no.
Maluszcie.
Także ten, no, spokojnie, już idę. Także słuchajcie, do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Już teraz możecie zostawić łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, czy podejrzewacie, gdzie Nikola się może wysmykiwać z tego domu i dlaczego nie chodzi do szkoły. Także do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Cześć i czołem. Pozdrawiam. Pa, pa!